Witam dzisiaj. Konfliktem, który będzie pierwszy, jest to jama ustna, błona śluzowa, ektoderma. Konflikt nie mogę strawić kęsa o wydźwięku ust i języka. Chęć wyrzucenia czegoś kłopotliwego z ust. Konflikt ust lub języka. Na przykład kierowca samochodu zmuszony jest do dmuchnięcia przez usta w balonik test na obecność alkoholu. Jego prawo jazdy zostaje zabrane. Konflikt pragnienia wyrzucenia z ust tego, co kłopotliwe. Endoderma też, jama ustna, warstwa podśluzówkowa. Konflikt nieumiejętności złapania kęsa, konflikt nieumiejętności pożywienia się, gdy mamy na to ochotę. Przykład, moja żona odeszła ode mnie bez słowa. Chciałbym złapać to niewypowiedziane słowo, które jest w jej ustach. Konflikt nieumiejętności wyrażenia kęsa. Konflikt doświadczenia czegoś podłego, na co nie możemy odpowiedzieć. Konflikt niezdolności do odpowiedzi, reakcji, stoję z otwartymi ustami. Pragnienie odrzucenia nękającego nas guza. Niewypowiedziane słowa i pragnienia wywołują owrzodzenie jamy ustnej. Unikanie odpowiedzi na drobne złośliwości odczuwane jako rzeczy ciężkie do strawienia. Małe konflikty śmieci. Obniżenie wartości. Ktoś nie został wysłuchany lub nie był w stanie mówić. Nie mogę nic powiedzieć. Konflikt zatrzymania kęsa o wydźwięku bycia zmuszonym do włożenia go do ust, zatrzymania i strawienia tu i teraz. Jama ustna. Zakażenie wirusowe. Konflikt nie byłem w stanie złapać kęsa tego, czego chcę w ustach. Konfliktowi towarzyszy wydźwięk odrzucenia. Jaskra. Nadmiar płynu w przedniej komorze oka i w ciele szklistym powoduje wzrost ciśnienia wewnątrzgałkowego, przez co powierzchnia oka wysuwa się do przodu. Powoduje to powstanie jakby szkła powiększającego. Chęć szybkiego osiągnięcia celu. Już prawie jestem, muszę mieć szkło powiększające, żeby jeszcze się do tego zbliżyć. Chęć bycia wewnątrz. Chęć zdobycia czegoś poprzez zmniejszenie otaczającej przestrzeni. Jestem już bardzo blisko, ale niewystarczająco. Powiększam to, do czego chcę się zbliżyć. Chcę jak najszybciej osiągnąć mój cel. Chciałbym już być w środku. Konflikt krętacza.
Wielki niepokój o najbliższą przyszłość, coś spartaczonego w dzieciństwie. Na przykład kobieta, która chciałaby umieć wykryć, czy jej mąż pił, zanim wyczuje go to po zapachu, chciałaby podejść do niego oczami, boi się o najbliższą przyszłość, jej cel jest blisko, a za tym czai się niebezpieczeństwo. Jądra, tkanka śródmiąższowa, nowa mezoderma, konflikt straty lub częściowo związany z genitaliami, konflikt brzydoty, konflikt utraty kogoś bliskiego, konflikt bycia skarconym, pouczonym, poniżonym, zniszczonym przez osobę przeciwnej płci. Konflikt często towarzyszy poczucie winy, nierzadko związany z czymś paskudnym, ciosem poniżej pasa. Taki konflikt straty jest o wiele częstszy w 90% przypadków i mniej pogłębiony niż konflikt związany z endodermalną częścią gruczołów płciowych, który może wywoływać potworniaka. Przykłady. Mężczyzna obwiniający siebie za rozstanie z dziewczyną. Głębokie doświadczenie straty czasu, tożsamości, planów, wspomnień. Mężczyzna odczuwający ból w prawym jądrze po każdej erekcji. Konflikt, poczucie winy z powodu ohydnego postępowania z dziewczynami. Mężczyzna ten ma 28 lat i wszystkie kontakty seksualne przerywa na etapie pieszczot. Nie zgadza się na nic więcej i nie odbywając pełnego stosunku. Gdy postawi się na miejscu tych dziewczyn, myśli sobie, to musi być dla nich bardzo nieprzyjemne. Jest to przykład konfliktu przez identyfikację. W związku z tym po ustąpieniu erekcji rozpoczyna się faza wagotonii, prawe jądro staje się większe niż lewe. Jądra. Wrodzone przemieszczenie jąder. Problem dotyczy jąder, które nie opuściły, nie wstąpiły do moszny. Wnętrostwo, ektopia. Konflikt zakazu bycia takim jak ojciec, zakazu posiadania potomstwa, stania się mężczyzną, dorośnięcia, przerośnięcia rodziców, bycia lepszym niż rodzice. Syn jest zagrożeniem dla ojca, nie może być dwóch mężczyzn pod jednym dachem. Nie może być dwóch byków w jednej zagrodzie. Władza ojca jest absolutna i destrukcyjna. Przykład. Dziecko, które rodzi się w wyniku gwałtu lub dominujący ojciec, dla którego syn jest rywalem. I nie tylko. Pracowałam raz z kobietą, która miała żal do swojego ojca, że często pił I później jako dorosła kobieta przyciągnęła do swojego życia też nieodpowiedniego mężczyznę. I te dwa żale do mężczyzn, że są nieodpowiedni, niewłaściwi, spowodowało, że jej synek miał zakaz bycia mężczyzną i to doprowadziło do właśnie, że jądra nie zeszły na dół. Jąkanie. Jąkanie jest wynikiem zawsze tego samego mechanizmu. Do mózgu wysyłane są dwa sprzeczne sygnały dotyczące wypowiadanego słowa. W konsekwencji pojawiają się problemy z wysławianiem się, od niewyraźnego mówienia do całkowitego mutyzmu, zależnie od intensywności konfliktu, którego doświadczamy. Jąkający się dokłada do wypowiadanej rzeczy dodatkową przestrzeń i czas. Im więcej sylab, tym więcej potrzeba czasu do wypowiedzi. Być może któryś z przodków wyklepywał wiadomość z pamięci. Konflikt obniżenia wartości połączony z całkowitym zakazem mówienia, uprzedzeniem tracę swoją wartość, gdy mówię. Na przykład 12-letni chłopiec jąka się tak bardzo, że trudno go zrozumieć. Podczas wojny jego matka ukrywała w domu Żydów, nie mówiła o tym nikomu, bojąc się zdrady. Pewnego razu żołnierze, którzy wtargnęli do jej domu, omal jej nie przyłapali. Jedna z Żydówek w ostatniej chwili ukryła się za zasłoną. Nikt jej nie zauważył, mimo że widać było jej buty. Strach gospodyni zmienił się we wściekłość, straciła panowanie nad sobą i wyrzuciła żołnierzy z domu, klnąc na czym świat stoi. Gdy chłopiec usłyszał tę historię, jąkanie zaczęło ustępować, po upływie tygodnia mówił już normalnie. Z mojej praktyki miałam taką sytuację, że dla kogoś robiłam poród i ta osoba, mama prosiła, żeby ojciec dał temu mężczyźnie na imię X, a tata dał temu mężczyźnie na imię Z. Czyli mamy dwa sprzeczne komunikaty. I na drugi dzień, już po tych wzorcach narodzin, ten mężczyzna przestał się jąkać. Nawet musieliśmy nagrać go na dyktafon, żeby mógł to usłyszeć, bo nie chciał nam uwierzyć, że się nie jąka. I na drugi dzień były ustawienia związane z jego jąkaniem. I był połączony z pradziadkiem, który chronił ludzi, jakby oni robili akcję uwalniania ludzi, którzy byli skazani na śmierć. I był też strach o jego rodzinę, nic nie można było wyjawić. I dwóch synów tego mężczyzny było niemową. Potem następny syn był niemową, ojciec się jąkał i ten chłopak też się jąkał. I w czasie naszej pracy, jak z nim pracowałam, to też przestał się jąkać jego ojciec i powiedział kiedyś do niego: widzisz synu, bierz ze mnie przykład, przestałem się jąkać. A to była praca, którą włożył ten chłopak w to dobra całej rodziny.
Jelito cienkie. Błona śluzowa. Mimo że połknąłem kęs, nie został on wchłonięty do mojej krwi. Kęs nie jest jeszcze moją własnością. Będzie mój dopiero wtedy, kiedy go przyswoję. Za przyswajanie odpowiedzialne jest jelito cienkie. Gdy kęs znajduje się w jelitach, nie zawsze znaczy to, że należy już do nas. Możliwe, że nie będzie mógł on zostać przetworzony przez soki trawienne, a tylko wtedy można go przyswoić. Jest to podstawowa funkcja życiowa, a tkanki odpowiedzialne za takie funkcje zawsze wywodzą się z endodermy. Według chińskiej medycyny jelito cienkie oddziela czyste od nieczystego, to co jasne od tego, co pogmatwane, dlatego powiązane jest z problemami dotyczącymi wyboru, niezdecydowania, przyswajania i jest w tym samym kole jakby z sercem. A serce to jest dom. Jelito cienkie, dwunastnica, jelito czcze, jelito kręte. Endoderma. Jelito cienkie jest miejscem, w którym przyswajamy jedzenie, akceptujemy jego obecność w organizmie. Fundamentalny konflikt trudności niemożliwych do strawienia. Nie mogę tego przyjąć. Konflikt niemożności strawienia kęsa, brak, niedostatek i jednocześnie coś niemożliwego do strawienia. Konflikt niemożności strawienia kęsa, nie dającego się strawić rozdźwięku, zgrzytu połączony ze strachem przed śmiercią z powodu głodu w szerokim znaczeniu, brak czegoś niezbędnego do życia, konflikt niezdolności do strawienia zbyt dużego kęsa, ogromna wściekłość, utrapienie, niesprawiedliwość, złośliwość, lęk przed śmiercią głodową, konflikt braku pieniędzy z tego traktowania i złego traktowania przez męża. Syn ożenił się z rozwódką, opuścił mnie w niegodny sposób. Kobieta została wyrzucona z domu przez męża i doświadcza podwójnego szoku. Została obrzydliwie potraktowana i obawia się, że nie będzie miała co jeść, ponieważ niczego nie posiada. Nie czuję się zaakceptowany, doceniony i zintegrowany z rodziną. Mój mąż krytykuje wszystko i każdego podczas wspólnych posiłków. Jego uwagi są jak trucizna, której nie chcę mieć w swoim organizmie. Na przykład młoda prawniczka odkrywa, że oskarżenie jej klienta jest wynikiem zmowy trzech różnych instytucji, które powinny stać na straży prawa. Grozi mu łącznie 150 lat więzienia. Kobieta nie może spać, nie dowierza, jak podli, zepsuci są ci ludzie. Jednak wynik badania na wykrywaczu kłamstw korzystny dla klienta zostaje dopuszczony jako dowód. Wyrok wynosi ostatecznie tylko kilka miesięcy. Prawniczka nie wie, że od jakiegoś czasu miała guz w jelicie. Wchodzi w fazę zdrowienia i wkrótce trafia do szpitala z powodu z poważną infekcją jelitową. W końcu jednak wraca do zdrowia i to bez operacji.
Znaczenie biologiczne. Jeśli nie zdołam tego strawić, umrę z głodu. Kęs okazuje się zbyt wielki, by przedostać się przez jelito cienkie, jest to wstrząs. Ciało wytwarza guz niedaleko kęsa, który utknął w jelicie. Nowotwór będzie produkował dodatkowe soki trawienne, aby umożliwić jego strawienie. Gdy tylko kęs stanie się wystarczająco mały, by przedostać się dalej, wszystko wróci do normy, ustąpi wyleczenie. Jelito drażliwe, zespół jelita drażliwego. Dotyka mięśni gładkich, konflikt niemożności strawienia kęsa, niestrawne uciążliwości, niemożliwy do strawienia spór, znoszę uciążliwości utrapienia związane z poleceniami, ludźmi mającymi nade mną władzę, tymi, którym podlegam w klimacie bierności, beznadziei, bezsilności. Chciałbym odzyskać miłość matki. Jelito, gazy jelitowe. Jest to konflikt związany z perystaltyką, brudna sprawa, której nie można strawić, nie można się jej pozbyć, sprawić, żeby przeszła. W fazie stresu pojawiają się bezwonne gazy jelitowe mające przepchnąć kęs dalej, spowodować przesuwanie się miazgi pokarmowej i kału, na przykład, żeby zapobiec powstawaniu zatorów. Tak pomysłowy jest nasz organizm. Gdy pojawia się blokada, wytwarza się gaz, który mają usunąć. Trzustka i wątroba przestają prawidłowo przetwarzać cukry, treść pokarmowa zaczyna fermentować i w jelitach powstaje gaz o przykrej woni. Chcę szybko pozbyć się kłopotów i odzyskać moją przestrzeń. Na przykład mężczyzna, który ma dużo gazów, zmaga się z serią problemów, gdy tylko upora się z jednym, natychmiast pojawia się kolejny. Tutaj dam przykład inny, gdzie kobieta była śpiewaczką i w wieku 40 lat na scenie zaczęła po prostu puszczać gazy, prykać, no to bardzo jej to przeszkadzało. I w czasie sesji terapeutycznej okazało się, że jak i mama miała troje dzieci i tata zaprosił mamę do teatru. I ona była na dole, na górze jedno z rodzeństwa było u sąsiada i była niania, która myła jej braciszka i ulatniał się gaz. I niania się zatruła, upadła, braciszek utonął i od tego momentu w ogóle nie obchodzono świąt. I jak miała te 40 lat, to tak jakby usuwała te gazy, które zabiły jej braciszka.
Jelito grube. Zapalenie uchyłka. Nie mam siły przesunąć kęsa w jelicie dalej o wydźwięku wielkiego gniewu. Są rzeczy, które wydają się niewybaczalne. Jestem bezsilny i wściekły na siebie, ponieważ nie panuję nad niczym, również nad własnym życiem. Jestem pod presją sytuacji lub ludzi, którzy mnie otaczają. Odrzucam ich naciski, ale w końcu im ulegam i wściekam się z tego powodu. Jelito, wgłębienie jelita. Wspomnienie matki, która źle karmi swoje dziecko. Konieczne jest trawienie i przyswajanie także w dalszym odcinku jelit. Przed wydaleniem, dlatego jelito cienkie musi zostać wsunięte do jelita grubego. Dzisiaj Państwa serdecznie żegnam i do zobaczenia wkrótce.